Znajdujemy się w biurze AIESEC Szczecin, gdzie dwudziestego siódmego lipca zaczyna się wyjątkowy dzień, Dzień z AIESEC. Jest z nami jeden z organizatorów tego wydarzenia, Michał Walenczewski. Michał, powiedz nam, skąd pomysł, żeby zorganizować takie wydarzenie?
Chcemy po prostu zorganizować dla naszych wolontariuszy fajną zabawę, ale jednocześnie prakty, praktyczną wiedzę, gdyż poprzez różne zadania, jakie będą mieli na mieście, będą mogli poznać nieco historii Szczecina, a jakiej nie znajdą, jakiej nie znajdą w przewodnikach turystycznych bądź w podręcznikach do historii.
Czy jesteś w stanie nam uchylić rąbka tajemnicy, jakie atrakcje przygotowaliście dla uczestników gry?
Tak, mogę powiedzieć, że między innymi będą w Muzeum Techniki i Komunikacji, zobaczą Zamek Książąt Pomorskich, będą, odbędą spacer na cmentarzu i jeszcze wiele, wiele innych. I w to wszystko między innymi zamieszany jest rzeźnik z Niebuszewa.
AIESEC Channel postanowił objąć patronat medialny nad tym wydarzeniem, więc spodziewajcie się relacji już wkrótce.
Ekipa AIESEC Channel relacjonuje właśnie naszą grę miejską i zbliżają się ludzie.
Today uh, are going to, to play.
Play a game.
Play a game, of course.
What kind of game?
Uh, are looking for treasure.
Kopałem cmentarz wzdłuż i wszerz. Dlaczego to wygląda?
W poszukiwaniu?
Widzisz? W poszukiwaniu skarbu i go nie znalazłem.
Ale to wiesz, że są jakieś wskazówki podobno do tego, gdzie on się może znajdować.
Teraz mu to mówisz?
And do you like the trip that we're doing right now?
Yes, it's really nice, but it's so warm today. <laughs>
AIESEC Channel zaangażował się w poszukiwania naszego skarbu w ramach Dnia z AIESEC i zwiedzamy cały Szczecin naszą najnowszą bryką. A ponieważ skończyła nam się benzyna, musieliśmy przesiąść się na ten oto wózek i szybką brykę. Jesteśmy w trakcie poszukiwań i w tej chwili wpadliśmy, żeby się trochę ochłodzić, bo jest plus miliard stopni. Ale jednej grupie idzie całkiem dobrze i już dotarli na zamek jako pierwsi. A jak wam idzie?
No jak na razie odkryliśmy powiązanie z, Francuz z Francją, które nam jeden z tajemniczych panów leżących na trawie przekazał. Znaleźliśmy, otrzymaliśmy kolejne znaczki dziwne, których nikt nie rozumie. No i szukamy dalej.
Kim był ten tajemniczy pan?
On był Pawłem Przybycieniem. <laughs> Z tego co pamiętam, leżał w białym kostiumie na trawie. Tak.
Macie już jakieś przypuszczenia, gdzie może być ukryty skarb?
Na razie żadnych, ale ciężko pracujemy naszymi mózgami, żeby dowiedzieć się.
A intuicja podpowiada nam, że gdzieś w tych okolicach zakopany jest skarb.
No już niewiele czasu wam zostało, więc trzeba ostro pracować.
No jeszcze z tego co wiem to trzy godziny, no to chyba damy radę. Liczymy, że uda nam się. Jesteśmy dobrą grupą, myślimy, działamy. Będzie dobrze.
Co robiliście dzisiaj cały dzień?
Chodziliśmy po mieście, odkrywaliśmy różne zagadki. Poznawaliśmy tajemnice Szczecina.
Jak ci się podoba gra miejska?
Bardzo mi się podoba. Jest trochę męcząca ze względu na temperaturę, ale bardzo się podoba.
I co ci dała ta gra? Dowiedziałaś się czegoś ciekawego o naszym mieście?
Poznałam ją z trochę innej strony. Mieliśmy wiele zagadek do, do rozwiązania i pozwoliło nam to trochę się zgrać też między sobą w teamach.
Fajną masz ekipę?
Najlepszą, oczywiście.
I myślicie, że wygracie?
Mamy taką nadzieję.
Actually, I wanted to uh, visit some places and I couldn't have time. And now, thanks to this game, uh, I walk, uh, I visit some places. I
W każdym razie, o, tam mamy drugą grupę. E, tak więc jesteśmy na zamku już po raz drugi. E, grupa z Cisco, Weroniką, Domi e, w zasadzie ma jeszcze dwa miejsca do tego, żeby odgadnąć, gdzie jest skarb i mamy nadzieję, że już gdzieś tam świta im w myślach, gdzie może on być schowany. Ale myślę, że teraz możemy zapytać się drugiej grupy, czy już mają jakiś pomysł na to, gdzie może zostać ukryta walizka. Powiedz, jak podoba Ci się gra miejska?
Jest fantastyczna, jest zdecydowanie świetnie przygotowana przez napa- naprawdę profesjonalne osoby. Prawda? To widać od razu.
No, czyli Ty wiesz, gdzie schowana jest walizka?
A nie, to akurat nie mam zielonego pojęcia.
W twoich myślach nie ma jakiegoś takiego miejsca, gdzie może być ona ukryta?
A no to miejsca są oczywiście, ale to już przeszukałem je wczoraj wieczorem i, i nie, nie, nie było.
Przekopałeś cały cmentarz.
Tak, przekopałem cmentarz. Em, tutaj ryłem, tak jak archeolodzy jakiś czas temu i też nie było. Więc już zupełnie nie mam pojęcia, gdzie może być.
A wiesz, co jest w walizce?
No właśnie, skoro nie wiem, gdzie jest walizka, to podejrzewam, że nie wiem, co jest w walizce.
Myślałam, że skarb jest taką motywacją trochę do tego, żeby go odnaleźć.
Widziałem, że tam były jakieś grube pieniądze, ale tyle z filmu widziałem.
Nie, nie pytaj.
Biegną! Pędzą po nagrodę.
Proszę Państwa, rozpoczął się właśnie ostatni etap wyścigu o skarb. Czy są zwycięzcy, czy są przegrani? Dowiemy się już za chwilę. Zostańcie z nami.